Cześć, witam was serdecznie. Z tej strony Marcin Kienki. Dzisiaj powrót do PCD, widzowie, wielki powrót. Jakby dawno nie graliśmy na tym trybie w Roblox, także zostawcie subika, lajka. Jak chcecie więcej odcinków z PCD, mam parę pomysłów. Także dobra, tutaj klikam E i pokażę wam, jakby gramy na nowym koncie, który niedawno założyłem, no i kupiłem sobie nowy samochód. Jakby uzbierałem z tego Fiata, teraz mam Renault 9, kupiłem sobie wczoraj, bo udało mi się wczoraj sobie nazbierać. Także jakby Renault 9 to jest dobry samochód, jakby jak na początek, jako wiecie, po maluchu jest giga dobry, także jakby klikamy F, czyli drive i lecimy, widzowie. Jedyneczka i lecimy po paczuszkę. Nie, jakiś ziutek ze mną siadł, widzowie, ziutek jakiś ze mną siadł. Chłopie, ja nie wiem, jakiś pasaż na gapę, ale nie potrzebuję. Dobra, to nikt nie jedzie. Sorry za tekstury, że się nie wczytują, widzowie, ale no wiecie, no. Niestety, no, muszą się załadować. Nic na to nie poradzę. Także lecimy, widzowie. Paczuszkę, dostarczymy sobie tak dwie paczuszki. Oczywiście możecie pisać ich pomysł na odcinki z PCD. Mam kilka jakby pomysłów. Także możecie pisać. Nie wiem, czy coś tak się zmieniło dość bardzo w tym PCD, jak nie grałem. Nie wiem, tak szczerze. Możecie napisać mi, co się zmieniło. Sam będę też odkrywał te różne rzeczy, co się zmieniło, bo no nie wiem. Dobra, widzowie, no jakby, no sorry, że ten teren się nie driftuje, no. Widzowie, musisz czytać, <laughs> jak możecie zobaczyć, patrzcie, tutaj w ogóle jakby drogi nie było. Ale to wiecie, z czasem się to wszystko doczyta. Także idziemy po paczkę. Zobaczymy, ile w ogóle zrobimy gdzie. Mam nadzieję, gdzieś tam nie wiem, za daleko, kurwa, widzowie. Trochę nas zarzuciło boczkiem. Jezu, żebyś teraz... What the fuck, widzowie, co tu się stanęło? Ja nie wiem. Nas obróciło. Nie wiem dlaczego, dobra. Tutaj profesjonalna zawrotka. Widzowie, nie, ja nie chcę, widzowie, co tu się dzieje? No sorry za moje umiejętności w jeździe. Czekajcie, bo... Ech. Kurwa, odbijam się cały czas. Sorry, sorry, graczu, jakiś gracz we mnie wjechał, sorry. Ale no mi się <laughs> teren nie doczytuje, tak że wiecie. Trochę mnie rzuca. No debilu, kurwa. Gdzie ty wyprzedzasz? No ja, no ten, hop, hop wyprzedza. Kurwa.
No, gdzie jest wysepka? Dobra, tutaj <laughs> wjeżdżamy. Tutaj po paczuszkę we Sławnie. Bo chciałem w Darłowie, ale mnie ze Sławnie coś spełniło. Widzowie, także tutaj sobie musimy zaparkować jakoś, żeby, wiecie, nikomu tutaj nie blokować. O, tutaj sobie blokujemy kierunek. Wyłączymy jakby... O, mi samochód jedzie. Proszę, nie, nie, samochodzik, kurwa, ty nam samochodzik pojechał. Nie wiem, jakim to cudem. <laughs> Nie, no to jest niewiady chyba, tak szczerze. A zobaczymy, gdzie dostaniemy. Do Malechowo 17, czyli no dość daleko widzę, bo jesteśmy w Sławnie. A nie Malechowo jest blisko, sorry, no jakby to nie jest aż tak daleko. Dobra, cofamy, lecimy na Malechowo 17 i sobie jeszcze jedną, widzowie, zrobimy. Patrz, dostawę naszym 09. Ogółem fajnie się wrócić jakby w... O Jezus Maria. Czemu ja po chodniku jadę? Nie zwracajcie uwagi, jeszcze słupek zaliczyłem. Czy ten znak jakiś, ale fajnie wrócić do PC po takim czasie nie grania, bo jakby mniej błąd wyskakiwał, nie? I nie mogłem dołączyć, ale teraz jak mogę grać w PCD, to będę live z PCD i w ogóle też mam plan zamiar zagrać Fall Guys, bo sobie pobrałem, tak że jak ktoś, jak będzie chcieli jakby po prostu jak się spodoba odcinek z Fall Guysu, to będę więcej do Fall Guysów. Także dobra, tutaj widzowie musimy w miarę <laughs> przepisowo, Jezus Maria, widzowie, też rzucę tak szczerze ten samochód. Czy ja chyba nie umiem jeździć, ale nie zwracajcie na to uwagi, że cały czas mnie rzuca, widzowie. Bo jakby ja dawno w PCD nie grałem, także wiecie. Także dobra, musimy to zwolnić, bo jest radar, bo jak mi mandat wlepie, to dobra, już możemy przyspieszyć. Także nadal nam się, widzowie, tekstury nie doczytały po takim czasie. Może, widzowie, na końcu odcinka nam się tekstury dopiero wczytają, bo jak można zauważyć, no lipa fest. Dobra, tutaj śmigniemy se. Tutaj ciężarówkę śmigniemy, widzowie, normalnie. Nie wiem czemu. O, dobra. I tutaj Malechowo będzie, tak? Dobra, tutaj gdzie 17, 17. Czekajcie. Kurwa. A, jeszcze to nie tutaj jest, dobra, tutaj było chyba Maluchówek, ale nie, nie. Tutaj będzie Malechowo, no. Tutaj będzie Malechowo, mamy Malechowo 17. Widzowie, tutaj w tym miejscu, to jest ta miejscowość i tutaj gdzieś to powinno być 17. Czy jeszcze dalej? O Jezus Maria Chryst, ale mnie zarzuciło, widzowie. Ale mnie zarzuciło, Jezus.
Widzowie, to się snęło. Kurwa, ciężarówka, ciężarówka. Sorry. A to jest ta, którą śmignęliśmy. Ten, jak wyjeżdżała. Także już nie będę, widzowie, ją wyprzedzał. Gdzieś tutaj powinno tutaj być zaraz. To jest bardzo, wiecie, jak mi się tekstury tak dość słabo doczytują, to tutaj tu jest Malechowo chyba. Fotoradar jest! Kurwa, mandat dostałem. Zapomniałem, widzowie. Ile? 100 zł, widzowie, 100 zł mandatu dostaliśmy. Niestety. Ale to 100 zł to jest mało, także wiecie. Jezus, sorry, jak komuś zajechałem teraz drogę. 100 zł jest mało. Czekaj, a to jest Malechowo. No to zaraz będzie, mój widzowie, Malechowo, bo zaraz powinno być Malechowo i tutaj zaraz tutaj powinniśmy być na miejscu. Także o, tutaj to będzie zaraz tutaj będzie to Malechowo. Bez kitu. O kurwa mać, ale nas zahaczy, widzowie, tak trochę. Ale żeśmy to, widzowie, odratowali na szczęście, na szczęście. Jakby nie wypadliśmy całkiem z tutaj trasy. Tutaj powinien być, czekajcie, bo to jest ten, wiecie, ten z paczkami. To jest, tutaj powinno być zaraz gdzieś. Mi się tak wydaje. Chyba że to jest, widzowie, inny Malechowo. Bo chyba są tutaj dwa Malechowa, ale możecie napisać, czy... Czy są dwa Malechowa. A tutaj, widzę, tutaj jest, no bez kitu. Jeszcze dalej? To bez kitu chyba są, widzowie, dwa Malechowa w PCD, ale... No, tak za bardzo to nie wiem. Czy jest jeden, czy dwa? Tak leci dalej. A tu, dobra, tutaj. Jest, o kurwa, radar, radar, radar. O Jezus. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. O Jezus. O kurwa, ale żeśmy wydupcyli się, widzowie, no to. Bo radar, <laughs> widzowie, wybija. Wiecie, tutaj do 50 można jechać, tak szczerze. Bo tutaj można mandat dostać. O tu, dobra, to sobie, nie wiem, zaparkujemy gdzieś tu. Widzowie, i będzie gitara i nie będziemy nikomu przeszkadzać, no. Lecimy, zobaczymy, ile dostaniemy. Mamy o 2000 dostaliśmy. Także dość sporo, widzowie. O, sorry, przepraszam bardzo, że uderzyłem jakby tutaj o podfiltr ręką.
Dobra, teraz tepniemy się, widzowie, tepniemy się do Darłowa, żeby już, tylko muszę z samochodu wysiąść, żeby nie tracić czasu, to się tepniemy. Darłowo, gdzie jest Darłowo? To jest Sławno, to jest Darłowo, dobra. I jakby ostatnią paczkę sobie dostarczymy oczywiście. Jak mówię, możecie napisać, jakie chcecie odcinki z PCD. Będę czytał komentarze. Będę wam przypinał serduszka za pomysły. Także tutaj wchodzimy do salonu w Darłowie. I tutaj bierzemy nasze idziemy i jakby jedziemy po następną paczkę. Ostatnią, widzowie. Może uda się nam 4000 dzisiaj zarobić. Mam, widzowie, żółty tym razem. Także żółty też fajny kolor. O, widzowie, tam w końcu się tekstury doczytały, także jest git, git, git. No kurwa, co ty robisz tym Audi? Co jest? Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. No kurwa, tym Mercedesem pojebany jest jakiś. Przepraszam, ale no chłop jedzie a środkiem drogi, kurwa. Co on sobie myśli, że co, że sam jest na tej drodze, kurwa. No i mówię teraz, widzowie, no muszę się rozpędzać znowu. Chociaż rondo jest, także nie wiem, czy jest sens się rozpędzać. No a chłopie pod prąd jedzie, no co za no, typ. Pod prąd, a co? No i mnie, widzowie, tak wyprzedził tym sposobem. Niestety, widzowie, że pod prąd pojechał, to mnie wyprzedził. No, lecimy, jesteśmy coraz bliżej. O kurwa mać. O, się by wydupcyli się na dach. Widzowie, jo, ole. Dobra, lecimy dalej, nic nie było. Nie, ja nie wiem, czemu mnie, widzowie, czasami jakby stopuje jakby mój samochód. Jakby. I to się, widzowie, prawo jazdy się zmieniło, jakby ktoś nie wiedział, to prawo jazdy się za ten czas zmieniło, kiedy nie grałem. Także może w kolejnym odcinku zrobimy sobie prawo jazdy, spróbujemy zrobić, bo teraz jest w ogóle inne prawo jazdy w PCD, inaczej się robi. Jest trochę trudniejsze. O, mać, mać, ja cię dupia, żeśmy nie zagadałem się i nie wyhamowaliśmy niestety. Ale widzowie, jesteśmy pod tutaj paczkami, także wiecie, Jezus, czemu ja do tyłu jadę? Nie wiem, widzowie, dziwne. Fest dziwne, dobra, weźmiemy se pod wjazd zakazu, jedziemy. Sorry, że pod prąd jadę. Dobra.
Kurwa mać. Ja cię dupia, widzowie, ale ty w siatkę wiem wjechał. A gdzie mam gdzieś blisko, proszę. Czekajcie. Pętnowo. Pętnowo 1 mamy. Tu, a mać. Czekajcie, R-kę muszę spalić. Dobra, żeby teraz nic nie pierdzielnąć. Jedziemy na Pętnowo 1, czyli musimy wjechać na drogę DW205, czyli tutaj se nie będziemy jechać prosto, tylko sobie skręcimy w lewo po prostu na rondzie tutaj, o. Także będzie gitara, siema. Jezus Maria Chrystus, co ja robię? Na rondzie trzeba być spokojnie, tak? No właśnie, nie. Ja się właśnie jadę szybko na rondzie, widzą, nie można na rondzie szybko jechać, bo wiecie, można kolizję spowodować. Ja nie wiem, czemu awaryjne teraz włączyłem. Jezus Maria, widzowie, co tutaj się dzieje? Jak ja jeszcze, <laughs> sorry. No jakbym sam się miał oceniać, widzowie, moją jazdę tak 2 na 10. Skitu. Dobra, nikt nie jedzie, nie jedzie pociąg, także można tutaj se i przejechać szybko. Dobra, tutaj widzowie nic nie jedzie, także o, tutaj sobie na wprost pojedziemy bez kierunku. Walniemy <laughs> w znak. A, to było zamierzone, widzowie, to trochę specjalnie tak zrobiłem, ale już to nie specjalnie, widzowie, jakby co, to nie specjalnie, ale jedziemy dalej. Musimy sobie, widzowie, światło włączyć, bo ciemność robi. I trzeba, widzowie, trochę światła sobie włączyć, także włączmy se. Ciul, że one tak średnio działają u mnie. Ale mamy światło, także właśnie możemy jechać dalej, widzowie. Także idziemy na Pętnowo. O kurwa mać. Ja pierdzielę, widzowie. Nie, no nie mogę. Nie mówcie, że ja się za... O, dobra. Lecimy dalej. Nic nie było. Nic kurwa nie widzieliście. Lecimy, widzowie. Żeby dostarczyć to jak najszybciej. Także lecimy. Tutaj może trochę... O Jezus Maria Chrystus. Przepraszam bardzo, że do rowu wjechałem. Trochę z środku sobie wejdzie. Jezu, ja muszę swoim pasem jechać, nie? A nie jadę kurwa pod prąd. Przepraszam bardzo. Także trochę sobie z środka jakby pojeździmy z pozycji kierowcy. Ciul, że nie widać, nie widać kierownicy ani środka, ale jakby, no nieważne, tak? Tak, dobra, kurwa, widzowie, zaraz znowu się wydupcymy.
Dobra, tutaj trzeba widzowie uważać. No ciężko, takie jeżdżenie z pozycji... Jezus, myślałem, że kurwa, że samochód jest przede mną. A tu widzowie tylko były przystanek autobusowy to był. Także dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy jakiś zakręt widzowie. O Jezus. Widzowie, nie wiem, czy ja się... Czekajcie, nie, chyba ja się nie oddalam. Czekaj, tu jest Pętnowo, to nie jest Pętnowo, widzowie, jeszcze chyba trochę. Szczerze, no dawno nie jechałem tą drogą jakby w Pisni, także jakby nie pamiętam zbytnio, gdzie jest Pętnowo, ale mi się wydaje, że o Jezus, o Jezus, no nie no. O, mamy chyba Pętnowo tutaj będzie. Tutaj krupy już przejechaliśmy. No w tym lesie powinno być Pętnowo. Mi się tak wydaje, ale no, czy tak będzie, to ja nie wiem. Bo rundu zaraz będzie, widzowie, trzeba zwolnić, bo jak na rondzie nie wyrobimy, to będzie tragedia. Czekajcie, tutaj to będzie? No bo mi strzałka, widzowie, linia pokazuje, że w tamtą stronę. Lecimy dalej. Dobra, jesteśmy coraz bliżej, mi się tak wydaje. Także VMAXa testuję widzowie. I jakby tutaj będzie zaraz... O Jezus, o Jezus, o Jezus. Nie, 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 proszę nie, proszę nie. Dobrze, dobra, jakoś to... Kurwa mać. Ten, jakby na dach spadliśmy, no niestety. Ale jedziemy dalej, tak? Jedziemy dalej, nic się nie stało. Także tutaj będzie zaraz rondo. Pętnowo, dobra. Nie, tu jest stary Jarosław, kurwa mać. Bo gdzie to rondo jest? Ty, nie mówcie, że ja źle pojechałem. Mać. Że to chyba Pętnowo nie jest na DW205, widzowie. Bo jak mi strzałka... Chyba że jest za tym, za starym Jarosławem, ale... Czy tak jest, to... Ciężko stwierdzić, wam, ciężko stwierdzić. Ale dobra, przejdźmy sobie ten stary Jarosław, widzowie, jakby zobaczymy później, czy będzie Pętnowo. Tylko Pętnowa, no nie będzie. Czy ja się myliłem i Pętnowo nie jest na DW205. Mi się wydaje, że jest, ale musimy, widzowie, tutaj uważać. Jezus Maria Chrystus.
No właśnie, bo tutaj jest dużo, widzowie, zakrętów w Starym Jarosławie i tutaj trzeba, no, dość powoli. O, widzowie, dopiero latarnie się włączyły, widzowie, ja. No, to już kończy się Stary Jarosław, widzowie. Także. O, widzę, już praktycznie jesteśmy za Starym Jarosławem. To jeszcze zakręt. O, widzowie, chyba mamy pęd. O Jezus Maria. A żeśmy driftem polecieli, widzowie. Tokio Drift. Ja pierdzielę, ale rzuca, widzowie, ale rzuca, widzowie. Normalnie. Normalnie nie wiem, o co chodzi. Dobra, jedziemy. Dlaczego nasz samochód nie chce jechać? Halo? Halo, samochodzie, jedź. Właśnie o tym mówi, widzowie, że się zatrzymuje właśnie mój samochód. Nie wiem czemu. Napiszcie, czy was, jak wy gracie w PCD, czy was też tak się dzieje, czy tylko ja mam taki problem z PCD, że mi się samochód zatrzymuje nagle, czy o co chodzi, czy przez to, że mi laguje. Trochę to właśnie to się dzieje, ale no nie wiem, sam napiszcie w ogóle, jak to u was wygląda z tym zatrzymywaniem się. O, Pętnowo jest, o kurwa mać, o kurwa mać, ja pierdolę, widzowie, znowu żeśmy już chyba, Jezu, wjechaliśmy, nie no. Musimy stąd wyjechać, bo tutaj nie ma Pętnowa. O, to chyba ten dom jest, widzowie, ten dom. O, ten dom, dobra. O Jezus Maria. Dobra, widzowie, wysiadamy. Jakby i jakby ile zarobiliśmy? No mamy 3000, czyli tysiaka zarobiliśmy. Także dość mało. Dobrze, widzowie, będziemy się kończyć z tego oto miejsca, z Pętnowa na tle Renault 9. Także zostawcie subika, lajeczka, wbijcie na Instagrama Xlendi12 i co, widzimy się w następnym odcinku z Fall Guys albo z innej gierki po prostu. A jeżeli wam się taki odcinek podoba, że jakby będziecie oglądać do samego końca go i co? Trzymajcie się, mordeczki. Elo.